Przede wszystkim chciałam gorąco przywitać w Łodzi Marcina Gortata i raz jeszcze podziękować, że wspiera mnie jako mój doradca, ale przede wszystkim wspiera w aspekcie Łodzi sportowej. To, co jest dla mnie bardzo ważne, co jest ważne dla Marcina, dla Filipa Koeniga, to jest tworzenie właściwych warunków dla rozwoju sportu w Łodzi. W tej chwili już tworzymy przetarg, jak Państwo wiecie, jest rozpisany na budowę nowej hali, stadionu. Myślę, że to jest też szansą do tego, żeby przekonać Marcina Gortata, żeby miał szansę w Łodzi troszeczkę zawalczyć również. I tutaj jest moja gorąca prośba, między innymi dlatego też z Państwem się spotkaliśmy. Jest szansa, żeby Marcin Gortat faktycznie zagrał w Łodzi, ale potrzebujemy znaleźć sponsorów na ubezpieczenie Marcina Gortata na czas, kiedy będzie w Łodzi grał. I tu zwracam się do wszystkich ludzi dobrego serca, którym zależy na sporcie w Łodzi, żeby wspomogli nas, żeby znaleźli się sponsorzy, którzy zainwestują w ubezpieczenie Marcina Gortata. Dzięki temu będziemy mogli Marcina oglądać nie tylko poprzez ekran telewizyjny, obserwując jego zmagania w Stanach Zjednoczonych, ale również bezpośrednio obserwując jego jak, z chwilą, kiedy będzie grał w drużynie L K S-u w Łodzi, ale myślę, że i to, bo to wiąże się również z tym, że będzie grał w drużynie narodowej. To jest mój przekaz, olbrzymia prośba. Raz jeszcze witam jednego z najlepszych ambasadorów Łodzi na zewnątrz. I raz jeszcze w Państwa obecności chciałam gorąco podziękować za to, co robi dla Łodzi, co robi przede wszystkim dla sportu łódzkiego, ale tak naprawdę przede wszystkim dla małych dzieciaków. Ja jestem pod wrażeniem, jak swój czas, swoje wakacje, swo-, swoją chwilę, kiedy może odpocząć, spotkać się z najbliższymi i pobyć tu w Łodzi, przeznacza dla nas, dla łodzian, szczególnie dla młodego pokolenia, i za to z całego serca raz jeszcze dziękuję.
A, a, a co trzeba ubezpieczyć? Ręce, nogi, <laughs> konkretnie?
Myślę, że przede wszystkim trzeba ubezpieczyć mój kontrakt, który, na który pracowałem przez dobrych dziewięć lat i tak naprawdę kontrakt ten zabezpiecza moją przyszłość, zabezpiecza przyszłość mojej rodziny. Bardzo oczywiście chciałem występować w Łódzkim Klubie Sportowym i repre- reprezentować nasze miasto, naszą drużynę, no ale niestety trzeba tutaj patrzeć, z, mieć oczy otwarte i, i, i patrzeć na to troszkę z rozwagą. Jest potrzebne ubezpieczenie, żeby pokryć mój kontrakt w razie, gdyby miał jakiś, miałby nastąpić jakiś wypadek. Nie chciałbym stracić dziewięć lat mojej ciężkiej pracy w przeciągu jednego dnia, dlatego no niestety są takie warunki, trzeba pokryć mój kontrakt. Ubezpieczenie nie jest małe, ale, ale są różne opcje oczywiście, również ode mnie są różnego rodzaju um, plany, które możemy również zrobić, jeżeli dogadam się od, od, odpowiednio ze sponsorem, z, z instytucją, czy, czy z bezpośrednim człowiekiem, który to również by był w stanie położyć takie pieniądze.
A o jakich pieniądzach mówimy? Rzędu oczywiście, nie pytam co do złotówki.
Myślę, że będzie to gdzieś suma około, około miliona złotych. To są jeszcze rzeczy oczywiście do ustalenia w zależności od długości, od długości mojego pobytu w, w Polsce.